Siemano widzowie, dzisiaj jestem sam. Nie, wcale tu nikogo nie ma, zakrywam go, nie ma tu nikogo. Nie, żartuję, jestem dzisiaj z Imazem. Możecie go poznawać, ale to jest Stasiu. E, spadłeś, ale się teleportniesz, więc no jest git wszystko. <clears throat> Dzisiaj będziemy grać w... no to. Nie, co ty zrobiłeś? Ale oczywiście na siebie czekamy. Dobra. Ja nie, ja wcale nie spadłem. Ty gdzie ty jesteś? <clears throat> Jestem tu. Uuu. <clears throat> Pięć lat później. O, Stasiu, jesteś. Dobra, chodź. Uuu, ale speedrun. Speedrun. Dobra, mamy sto dziewięćdziesiąt etapów. Przepraszamy, że nie nagraliśmy od pierwszego etapu. Po prostu chcieliśmy bardzo w to zagrać. Wy zaczekaj. Nie bądź te... Ja nie mogę, jestem głupi, nie? Zagra, zaczekaj na mnie. Zaczekaj! Jaki chłop nie idzie. Mówię na niego zaczekaj, on idzie. O, kurde, weź zaczekaj, bo ja spadłem. What to Sigma? Czekaj. Dobra, no gdzie ty jesteś? Czekaj. Co ty robisz? Dobra, lecimy. Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. A, udało się, dobra. Tun, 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 tun. Ty gdzie jest Stasiu? A, ty tu. <clears throat> Oj, Stasiu. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj. I strzał w dziesiątkę. A lecimy. Lecimy. O, o, ja taka polecę. I po co ja mam po tej głupiej drabince iść? O kurde. Eh. Eh. Pyk. Ja. Ja to ja. Ja bardzo dużo razy grałem w obby. Ups. <coughs> Oj. Jesteśmy oczywiście na pierwszym etapie, ale może przejdziemy do drugiego, prawda, Staś? Ui. Stasiek. Może przejdziemy do drugiego etapu, czyli tam, do jakiejś innej wieży. Ale dobra, czekam na Stasia. Tun, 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 tun. Ale Staś poleciał. <clears throat> <clears throat> Nasz pierwszy odcinek ze Stasiem to był szkoła. A jak budowaliśmy szkołę. Ale jak chcecie, to możecie wpadać na bardzo dużo filmów ze Stasiem, bo jest warto subskrybować kanał oczywiście, zalajkować, bo przecież wie, wiecie, że ja bardzo bym chciał zostać jak najlepszym youtuberem. Każdy chyba by chciał. On też ma konto. Ronaldo z małych trzy spacja trzy trzy trzy. Ale wy go też subskrybujcie, bo on, bo on jest mega fajny. Też się stara bardzo mocno. Dawaj, chodź. <clears throat> On się bardzo mocno stara. Więc no wiecie. Aha, no super. Dobra. O kurde. Nie. Po prostu ja chcę to jak najszybciej robić. O kurde. Nie, no. Weź zaczekaj, Staś. Dobra. <clears throat> Lecimy. O Jezus Maria. Ale bym się, ale bym się wkurzył, jeżeli to by był teraz jak to? Jeżeli to by był właśnie, żeby nie było tych checkpointów. Ale bym się wkurzył. <clears throat> To byśmy wszystko od początku robili. Uff. Ale lecę. Dobra. Dawaj, Stasiek. Ale leci. Ale leci. Piu. Piu. Easy. Nie easy. O kurde, po co ja się cofam? Easy. Easy. <coughs> No. To jest pro player. Dobra. Sigma to jest Staś i ja, prawda? Staś. Ja i ty. U.
Ja myślę, że wystarczy już tego, no.
Dobra, już jesteśmy. Tu, tu, tu. Czekaj, Stasiu, czekaj. No czekaj. Dobra, easy. O Jezus, sorry. Ale nie da się popychać siebie tu. Ech. Kurde. <clears throat> Nie. Weź zaczekaj. O Jezu. Dobra, teraz to przechodzę.
Mogę ci na niebieską zamienić.
Już jesteśmy. Czekaj na mnie. Pyk. Ale Stasiu, będzie z tego drugi partii trzeci, tak? Staś. Tak, będzie drugi i trzeci part, na pewno. Jest, kolejny etap już będzie. Teraz yellow. Jakie to jest długie. Uuu, yellow już się zaczyna taki, wiecie. Już taki spoko gość, tak bym powiedział. Dobra. O Jezu, czekaj na mnie, bo ja chcę tędy przejść. Takim... Weź zaczekaj, bo ja chcę o tak przejść. O, uuu, jak się udało. No, ja nie będę normalny przechodzić sposobem, co nie? To go takie głupie. A. Ile to H P zadaje? Co, ty nie umiesz tego przejść, serio? O Jezu, tutaj się robi trudno. O Jezu. Taki, o. A to jest na szczęście jeszcze taki luz, bo zaraz już będzie coraz trudniej. A ja na szczęście wszystkie, wszystkie etapy znam i wiem, już, będzie, już będę wiedział, o co chodzi na późniejszych etapach. Boże, już sam nie wiem, czy ja mam zdjąć ten plaster, bo dzisiaj mało co nie złamałem ręki. Dobra. Gdzie ty jesteś? A, tu. Dobra. Kurde, nie da się. Jak czego się nie da? To się da, bez problemu. Weź zaczekaj, halo. Już leć. Tu na dole. O kurde, nie umiem przejść. Czekaj, stój, bo nie mogę przejść. O, dobra. Nie, co jest?
No, co jest? Halo, czekaj na mnie. No, czekaj. To czemu ty tak daleko idziesz? Aha, bo już w ogóle... Przed chwilą byliśmy na trzysta trzydzieści. Jak tak szybko? Ała, ile tu H P mi zadało. Pa. Pa. Easy win. Kurde. O jest. <clears throat> Ja chcę od razu na tamten drugi wskoczyć. No stój! Czemu ty idziesz? No co no, czekamy na siebie. Easy. Boże, jak mnie boli ta noga i ten palec. Ja mało co ich nie złapałem dziś. Normalnie, bokiem. No, normalnie. Ty nie umiesz tego przejść? No właśnie. To jest łatwe. No to sobie czekamy. O, już jesteś? Dobra. Ja nie wiem. Dawaj. Patrz, patrzcie. Nie. Dobra. No to dawaj do sześćset pięćdziesiątego stage'a. Dobra? Słyszysz? sześćset pięćdziesiąt stage. Albo siedemset. Liczba Ronaldo. W sensie, że siedem, no to siedemset, dobra? Tak, siedemset robimy. Czekam. Czekam, czekam na ciebie. Śnieg? Nie. U mnie jeszcze, nie, u mnie jeszcze nie pada. U ciebie może jeszcze, mo, u ciebie jeszcze może i pada, ale u, do mnie jeszcze nie dotarło. Dobra. Kolejny kolor niebieski. Nie, teraz będzie jakiś inny zaraz kolor. Tak, już zaraz. Nie, jeszcze w sumie nie zaraz tak. No i po co mi to stage? Ah! Uuu! Czekaj na mnie.
To ty czekaj na mnie.
Tak? A, no bez.
Kurde. Czekaj, co? A, taka. No i easy. Easy. No, normalnie, po prostu na drabinkę skoczyłem.
Aha, poczekaj.
No to musisz bokiem wskoczyć na, to, na ten pierwszy na początku, bo... Do, ja nie mogę. O, za osiem minut będzie free skip. No jak ty bokiem? Bokiem. No wow. Nie no, brawo ty. Aha, tu się zaczyna już tak... A, bo to trzeba po prostu... Dobra, to jest łatwe. pięćset! Jeszcze dwieście leveli. Albo może do tysiąca robimy. Co? Robimy do tysiąca? Robimy...
Ale nie dziś.
No nie dziś. Ale jutro na pewno.
Ale ślisko jest u mnie.
No. U mnie też, no bo to jest taki stage.
U mnie śnieg w ogóle pada.
U mnie jeszcze nie. No co za nie fair. Dobra, jutro wbijamy tysiąc albo dwa tysiące, dobra? Słyszysz? Staś. Dobra, dawaj, dawaj. U, co to było? Oj, oj, oj. Stasiek, nie, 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 dawaj. Dobrze. O Jezu, a tu już <gasps> stage zimowy, jej, czekaj na mnie. A, ty, ja na ciebie. Mhm. O kurde. Czekam, czekam, widzisz, skaczę, skaczę. Oj, Stasiek, powoli, powoli. Dobrze. Nie, ale że spadł na dół. O Boże, ja te... Ej, ja muszę zobaczyć, jak to wygląda, jak się spada. Czekaj. Bo mnie mysz... Czekaj, weź zaczekaj tutaj na tym stage'u, czy ja jestem. Weź czekaj, stój na mnie, stój, stój. No stój. Patrz, bo mnie mysz ta, basa, boy, ja nie boj, koń, sigma, sigma, boy, ja nie mój, to jest kaczą. No i teraz idziemy. Hmm. Uuu, to już było raz. Co? Jak ty zginąłeś? I tak. Dobra. O nie. O nie, spadłem.
Nie czekaj. Na razie nie, bo ja już jestem obok ciebie. Uuu, musi, nie, następ, na, musisz na krawędzi się wybić. No, widzisz, nagle się zniszczyłeś. Uuu, A B C
Wiem, o co chodzi już.
pięć trzy sześć. pięć trzy sześć, czyli numer mojego kolegi. Na kiedy się zaczyna? pięć trzy sześć. Oho. Trzeba na samej krawędzi. No. Ach, dobra. A D B C. <gasps> Fioletowy stage się zaczyna. O kurde, jeszcze ich jest trochę. O Boże. Ej, popatrz se, ej, zrób se ekran i zobacz, ile jeszcze tych stage, stage, stage będzie. Ale ja czekam. Ja nie mogę, ile jeszcze ich będzie. Boże, przecież to jest łatwe. No. No, ja to przeszedłem za pierwszym. Dawaj, kolejny stage.
Ale to, ej, to poczekaj, to już chcę zobaczyć. Tu jest dwa tysiące.
Nie, to było napisane na tej grze, że tu jest pięć tysięcy stage'ów na jednym. Ale czemu ty tędy idziesz? Ja idę tędy. Dobra, dawaj, wbijamy y, siedemset. Jeszcze sto pięćdziesiąt. Słyszysz?
Ja się skończył.
To dawaj ostatnie do sześćset. Ui, amba. Ui? Ui, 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 ui. I'm again. Dun, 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 dun. Coco melon. Dun, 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 dun. Uuu, ale przyszedłem. Dobra. Pyk. Dobra, skaczemy. Pyk. O kurde, tak się nie da. Co jest grane? Czemu to spowalnia? Wy zaczekaj. Ręka Boga. Let's go, mister Boże, jak mnie noga boli. O, już ostatnie dziewięć stage'ów. Czy robimy sześćset pięćdziesiąt? Jak chcesz. Weź zaczekaj na tym stage'u, co teraz jesteś. O tutaj, chodź na górę i zaczekaj, dobra? Bo ja muszę skoczyć. Słyszysz? I stój, czekaj. Ale będzie fajnie. Dobra, dawaj razem. Trzy, cztery.
O, strzałka nawet. O Jezu! Myślałem, że to jest po prostu normalne, że strzałka pokazuje. Już miałem mówić, że strzałka pokazuje.
Idę w łeb w łeb.
No, idziemy łeb w łeb. Nie. Ej, zaczekaj na mnie, bo ja spadłem.
No, to ty czekasz na mnie.
Dobra, już. Ale jesteśmy już na tym samym. Dobra, dobra.
Dawid miała siedem.
Dobra, siedemset. Dobra, równo siedemset i kończymy odcinek. Czy da się tak skoczyć? Da się chyba. Nie.
Nie.
O Jezu, to jest trudno.
Jest?
Jak?
Dawaj. Czekam.
Nie.
Nie.
Ja nie
No, dobra. Siedem.
Uuu, kolejny poziom. Ej, na siedemset, na, siedem, na siedemset poziomie spadamy, dobra?
No, się kręcę. pięćdziesiąt dziewięć.
No nie da się. Czy gdzie ty jesteś? Oj, teraz ja to kocham. No czemu? Kurde.
O ja cię.
No to przejdź po drabince.
Otworzysz? Już, już będę kończył.
Dawaj no, Boże, takiego czegoś nie umiesz przejść.
Ujej. Dobra, przechodzę tyłem, nie? To jest takie trudne. O kurde. I bo ja tyłem przechodzę, ja nie wiem teraz, jak to grać. Patrz, ja o tak o przechodzę, tak tyłem. Ekran, co jest?
Co jest? Czemu to znika?
No, jak? Nie, zaczekaj.
siedemdziesiąt dziewięć, musimy.
O kurde. Jest.
Co zrobiłeś?
Normalnie.
Jak ty to zrobiłeś? Ja nie przejdę.
Przejdziesz.
Nie? Oj. osiemdziesiąt trzy już jest. Przejdziemy.
Cztery. O, lód. O, to będzie fajne. To i to będzie fajne. No, to jest słabe.
O nie, jestem na samym...
Ale ty musisz skakać po prostu. Gdzie ty jesteś? No jak ty jesteś na tym? Musisz po prostu skakać na tym lodzie. Słabe. Do kitu. O Jezu, jakie to jest szybkie. Myślałem, że to takie wolne. Tak się wydawało. A na koniec spadamy, bo chcę zobaczyć, jak to będzie fajnie wyglądać. No jak? Ej, bo to do tyłu poszło, ale hams. Nie wytrzymam. No jak? Ej! Ta gra jest trochę dziwna. No nie, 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 nie. Jest. Weź zaczekaj, kosiarka.
Może.
Moja noga, oła. Mm, mm, pokazuję język.
Oho. Czemu w ogóle jest dziura?
W sumie by ja mogę zrobić freski. I patrz, zrobię magię. No, dawaj. Pa, zrobię magię. Patrz, stój, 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 stój. Patrz.
O, jestem tu.
Kupiłeś, wiem.
Ale co ja kupiłem?
No jak ty to robisz, jak tak?
No bo freeskip jest dla ciebie za darmo. Na jeden raz na pół godziny.
Nie?
No freeskip jest, no po prawej stronie. Tam jest freeskip. Użyj d- darmowego pomijania przez jedno. O, siedemset, dobra. E, skaczemy.
No to poczekaj, ja pójdę do ciebie.
I stój, dobra, trzy, cztery.
siedemset jeden.
O kurde, dobra. O Jezu, jaki to jest kozak.
No, koniec.
Cze- czekaj jeszcze raz.
Jestem na siedem.
Sigma, sigma, Dobra, to było na tyle w, w tym odcinku. Pa, pa. Part kolejny jutro. Pa, pa.